Deklaracja wolności. Jam jest człowiek, imię Małgorzata Dorota, nadane przez ojca Józefa i matkę Zofię, wielka córka wielkiego rodzaju ojców przodków, nazwisko Goliszek. Wedle powszechnie znanym nazwisku Goliszek jestem człowiekiem wolnym, w godnym statusie. Ogłaszam się od momentu moich narodzin i na zawsze człowiekiem obdarzonym sumieniem, honorem, godnością, dumą i sprawiedliwości. Jestem twórcą świata, w którym każdy człowiek ma pełną, nieograniczoną i bezwarunkową wolność daną od Stwórcy. Wolność słowa i przekonań, swobodę przemieszczania się, wolność od strachu i potrzeby, wolność od chorób, wolność od zewnętrznej kontroli myśli, słów, działań, wolność od ograniczeń. Urodziłam się w wielkiej krainie moich przodków. Krew płynie w moich żyłach, niosąc ich wielkie dziedzictwo kulturowe. Moja rodzina sięga wieków. Nie ma na ziemi miejsca, w którym nie mieszkaliby moi przodkowie. Na ziemi nie ma siły, która mogłaby powstrzymać mnie od pokłonienia się należnego człowiekowi, śladom moich przodków, gdziekolwiek się znajdują. Nie uznaję granic i ograniczeń. Nie uznaję podziału mojej wielkiej rodziny i mojego ludu na części. Od tego dnia wzywam moją rodzinę i mój lud. Powstańcie i połączcie się ponownie w duchu braterstwa i pokrewieństwa. To jest nasza ziemia i nasz świat. Jestem suwerenem niosącym najwyższy autorytet, który został mi dany od urodzenia. Jestem prawdziwym właścicielem i zarządcą ziemi z woli Stwórcy Boga Najwyższego. Wzywam każdy organ społeczeństwa, aby pamiętał o tej deklaracji, aby poprzez edukację i edukację dążył do promowania realizacji tych praw i wolności oraz do zapewnienia ich poprzez postępowe działania na rzecz powszechnego i skutecznego uznania i wdrożenia ich wśród wszystkich narodów świata. Jestem człowiekiem obdarzonym najwyższą mądrością, która znajdzie miejsce pośród wszystkich w nowym świecie bez wojen i konfliktów. Moja wysoce zorganizowana wyższa esencja jest wyposażona w zdolność do osiągnięcia porozumienia w sprawie stworzenia z korzyścią dla wszystkich żywych istot. Moja hojność i cierpliwość wystarczają, aby oświecić wszystkich zagubionych i zaginionych, którzy zboczyli z prawdziwej ścieżki. Od tego dnia wchodzę w prawa prawdziwego właściciela i zarządcy ziemi. Cofam wszelkie przeniesione przeze mnie prawa, autoryzacje, pełnomocnictwa i umocowania, w tym anuluję wszelkie wcześniej przekazane uprawnienia wszystkim, którzy kontrolują prawa i uprawnienia osoby, niezależnie od tego, czy znają tę deklarację, czy nie.
Niniejsza deklaracja została stworzona na podstawie Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka przyjętej przez Zgromadzenie Ogólne ONZ 10 grudnia 1948 roku. Przypominam, że państwa członkowskie zobowiązały się do promowania we współpracy z Organizacją Narodów Zjednoczonych powszechnego poszanowania i przestrzegania praw człowieka i podstawowych wolności. Żadne z postanowień niniejszej deklaracji nie może być interpretowane jako przyznanie jakiemukolwiek państwu, grupie osób lub osób prawa do zaangażowania się w jakąkolwiek działalność lub działanie mające na celu zniszczenie praw i wolności określonych w niniejszej deklaracji. Małgorzata Dorota z rodu Goliszek.